Cześć!
Cześć.
Witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, w tym odcinku jak odświeżyć sobie pod klamkami. Chodzi o to, żeby to odświeżyć, nie demontować klamek, łatwy, prosty sposób. Do tego potrzebujecie wkrętarkę, kulę. Zobaczcie. Słuchajcie, co do tego użyjemy? Wkrętareczkę, przedłużkę.
Marcin, może pokaż tą przedłużkę, bo to jest taka fajna przedłużka, bo środek się kręci, a zewnątrz...
Słuchajcie, chodzi o to, że ten trzpień trzymamy, a kula się kręci i macie kontrolę nad, nad ruszaniem tego, bo ten trzpień po prostu jest w miejscu, nie?
O.
To jest jakby jedna z rzeczy. Użyjemy do tego Hyperpolisha. My sobie kulę zwilżymy. Słuchajcie, tak żeby cała kula była zwilżona. To ma ogromne znaczenie, żeby tutaj nic nie przebić, nic nie zniszczyć. Ja sobie nad padłoszerem dam co najmniej dwa psiki. Tutaj w przypadku kuli możecie to sobie rozsmarować. I teraz tak, jeżeli jesteście sami, to dobrze jest zabezpieczyć sobie tą klameczkę.
No bo nie każda wnęka pozwala, żeby po prostu nie odgiąć klamki, nie?
My weźmiemy raklę i raklą sobie to zablokujemy, bo ta kula wchodzi dosyć ciasno. I widzieliście, jak to mniej więcej wygląda na przebitce. Teraz zaczniemy sobie polerować. Słuchajcie, nie musicie się tu o nic bać, bo ta kula jest cała zwilżona, więc tutaj nic nie przebijecie. Z dołu tak samo poprawimy. Tutaj troszkę dłużej, słuchajcie, z uwagi na to, że to jest pasta wykończeniowa, gąbeczka jest bardzo mięciutka. I teraz do ściągnięcia, tutaj mam mikrofibrę, do ściągnięcia użyjemy sobie Carwaxa, czyli psikamy Carwaxem, bo tu chodzi, żeby to dosyć mocno odświeżyć.
No w tym przypadku Hyperpolisha Marcin używał, więc może normalnie tą pastę ściągnąć razem z woskiem.
Chodzi o to, żeby to od razu zabezpieczyć w jednym kroku. Szybko, łatwo i prosto. Czekajcie, muszę to dopolerować.
Dobra, i zobaczmy, jaki będzie efekt. Weźmiemy sobie latareczkę, bo gdzieś my ją oczywiście już położyliśmy. Mamy,
Hmm, to znaczy ty.
jak zwykle, ja tak mam z kluczami. Gdzieś położę, to nie wiadomo gdzie jest. I zobaczcie sobie teraz.
Czekaj, zrobimy tak. Czekaj, ostrość. Zrobimy ostrość.
Czekaj, bo tu jeszcze mamy tłuściutko.
O. Może troszkę w twoją stronę ta, Marcin, tą latareczką. O. No jest to mocno nabłyszczone. Rysy są też pousuwane.
Słuchajcie, jasne, że można by się jeszcze czepiać, że gdzieś tam przy samych narożnikach, czyli tam przy samych tych, ta kula nam tego nie zrobi. Natomiast pamiętajcie, że najbardziej zarysowany jest środkowy obszar i ten obszar. Znaczy się powiem inaczej. Zróbmy teraz może tak, że słuchajcie, te drzwi już są spolerowane i możecie mi wierzyć na słowo, że chodzi o to, że nawet jeżeli weźmiemy latarkę i pokażemy góra-dół, to to się nie wyróżnia. Pokażmy jeszcze może raz z bliska górę. I teraz z góry podjedźmy tutaj. Z góry, z góry. No, na dół zjedźmy aparatem. O. Popatrzcie, że to jest wszystko czyściutkie. Jedynie tu jeszcze mam wosk, którego nie dotarłem, a którym też tu dotknąłem. No to jeszcze trzeba będzie poprawić. Teraz widzicie, że to jest czyściutkie. Słuchajcie, w zasadzie to, jeżeli chodzi o klameczki, to tyle, ale jest to dosyć trudny temat, jeżeli nie macie tego. Są różne metody. Jedni to robią filcem, jedni to robią jakimiś wałkami, jedni łyżkami do drewna, przeróżnymi rzeczami. Natomiast zawsze, jeżeli nawet dłonią to będziecie robić, no to się zmęczycie. W przypadku kuli jest to łatwe, jest to proste i możecie mi wierzyć, że osiemdziesiąt procent czy nawet dziewięćdziesiąt procent zarysowań da się w ten sposób usunąć. Jest to łatwe i przede wszystkim jest to bezpieczne.
No przede wszystkim nie ściągamy klamek, tak?
To jest kolejna rzecz, bo słuchajcie, w, są auta, w których łatwo zdjąć klamki, są auta, w których jest to trudne, uporczywe i tak dalej. No są samochody, w których nie da się kuli włożyć, więc wtedy zostaje manualna metoda.
Nie jestem przekonany do tych małych przedłużek, takich i tych małych padów, dlatego że e, bardzo trudno jest dostać wysokiej jakości pad polerski. Chodzi mi o te takie małe czpienie, e, gdzie rzeczywiście ten pad robi swoją robotę i wytrzymuje długo. Dlatego my robimy to kulą. E, w przypadkach, gdzie jest to konieczne, demontujemy klamki, jeżeli potrafimy, a jeżeli nie, to bierzemy serwisanta i serwisant musi to zrobić za nas, ale wtedy koszt usługi jest znacznie wyższy, ale lepiej nie zniszczyć, niż e, zniszczyć i, i się później męczyć.
No, gdy klamki są porysowane, no najlepiej albo zabezpieczyć czymś śliskim, albo po prostu też folią pod klamkami.
I słuchajcie, Kamil, powiedz sam, my podchodzimy do aut w ten sposób, że tak jak naszych aut, my nie chcemy rozbierać, to jest ostateczność.
No,
Rozbieramy auta tylko wtedy, jeżeli to jest konieczne, jeżeli inaczej się tego nie da zrobić.
wiesz co, Marcin, no po pierwsze to, że można coś urwać, e, jakiś plastik może e, pęknąć, no i to później nie dość, że koszty się robią, no to później na klientowi to się zrobi, no to później opinia idzie, tak?
Wiem, bo dałem raz szybę okleić i w Golfie piątce mi klamki wypadywały już przez cały czas, musiałem wymienić tam takie plastikowe nakładki.
Miałeś elektryczne. <laughs>
Mimo tego, to nie były elektryczne, ale mimo wszystko już ten plastik gdzieś tam wypadywał, już to nie trzymało, tak już to tak nie było zrobione. Słuchajcie, to tyle. My zapraszamy Was do kolejnych odcinków. Pamiętajcie o subskrypcji, bo to też jest dosyć fajne, jak komentujecie, dajcie łapkę w górę, wiem, że Wam się podobało. W zasadzie tyle. Słuchajcie, link do tego, co używaliśmy, bo też niejednokrotnie napiszecie, że nie ma. Macie zawsze u dołu. I w zasadzie tyle. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Hej!